Dzień 173 robię napadów aż do premiery GTA 6. Witam, witam serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek, tak zwany filler. Tak w serialach chyba jest, że jak jest jakiś odcinek, a nie ma na niego budżetu, to właśnie jest filler. Na przykład w Breaking Bad to jest odcinek z muchą. Już chyba mówiłem tę ciekawostkę i chyba byłem dokładnie w tym samym sklepie. Przepraszam. Wynika to z tego, że dzisiaj byłem cały czas poza domem praktycznie, bo, jak mówiłem wam już kilka razy, robię coś grubego. Takiego grubego, że to szok. I dopiero w marcu będą efekty, ale im bliżej marca, tym wiecie, więcej trzeba robić rzeczy. No i już niedługo, już niedługo, naprawdę, wszystko się wyjaśni. A dzisiaj zrobiłem sobie napad na sklep, żeby po prostu mieć serię dalej pociągniętą do przodu. Użyjemy El Strickler. Dawaj, zobacz te pociski. Właśnie, te pociski, już niedługo, bo na platformie PC, bo właśnie mam jeszcze czas w sumie, żeby nagrać materiał z serii właśnie do premiery GTA 6 napady, ale czajcie, że akurat wyjeżdżam z chaty, a to pyk, artykuł jest. Na Rockstar Newswire, że jest nowa edycja GTA 5, już niedługo, na PC wleci ta wersja z konsol, nie? No i kurde, jak wybierać, czy zrobić materiał z napadów, czy zrobić na jutro wam materiał taki zajebisty, z omówienia tego artykułu wraz z pokazaniem rzeczy, które właśnie tutaj są na konsoli już dostępne. Chociaż wersja PC będzie bogatsza oczywiście, bo jest bardziej potężna, nie oszukujmy się. No to wiecie, jak mam wybrać, czy zrobić materiał taki czy taki, no to wybieram jednak materiał na główny kanał, który będzie z większym napracowankiem, więc wybaczcie, że dzisiaj taki odcinek, ale no tak kurde bywa czasem. Policję zgubimy sobie nawet bez Lestera? Ta, bez Lestera, ale z menu interakcji, z... A właśnie, także GTA Plus będzie na PC. Raczej nie inaczej. Pyk, przekup władzę. No, więc tyle, lecimy do arkusza. Arkusza nadszedł czas. Pierwsza kolumna, napad na sklep. 1, 2, 4, 5. Tyle zarobiliśmy w dzisiejszym materiale. I teraz lecimy sobie w dół, tam podsumowanie. I wychodzi na to, że dzień 173 naszej pięknej serii kończymy z wynikiem 100 milionów 228 805 dolarów. Piszcie swoje pomysły na kolejne wyzwania w komentarzach.